Cześć wszystkim. Kilka dni temu omawialiśmy sygnały ostrzegające przed korektą, tak jak jest tutaj napisane. Tą analizę wrzuciłem 22 listopada w okolicy szczytu i rzeczywiście widzimy, że od tamtego czasu stale znajdujemy się w ruchu korekcyjnym. Zatem gratuluję każdemu, kto wyciągnął wnioski i zyskownie wyszedł na tym, co usłyszał na tym kanale. Ja nie zamierzam tego zmieniać, więc subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz, ponieważ omówimy sobie konkretne poziomy i strefy, w których Bitcoin, a co za tym idzie cały rynek kryptowalut, ma największe prawdopodobieństwo do zawrotki i kontynuowanie trendu wzrostowego. Zacznę od przypomnienia, że jest jeszcze mniej czasu niż ostatnio na odebranie airdropa o wartości 500 dolarów właśnie na pierwszą pozycję lewarowaną na giełdzie ByBit, z której ja sam korzystam, jak zresztą widzicie. Ja tutaj rozgrywam swoje wszystkie trady z dźwignią i przez prowizje, które tutaj obowiązują, po prostu najbardziej się opłaca tutaj rozgrywać rynek niż na prawie każdej innej giełdzie kryptowalut na świecie. A po odebraniu tego airdropa, który zostawiłem Tobie w opisie pod tym filmem, będziesz mógł rozegrać pierwszy trade bez ryzyka, dosłownie za darmo możesz otworzyć longa lub shorta o wartości 500 dolarów po uwzględnieniu dźwigni. I z tego, co widziałem, to żadna inna giełda czegoś takiego nie oferuje. ByBit jest drugą największą giełdą na świecie, więc może sobie pozwolić na tego typu akcje. Udało mi się dogadać na airdrop na bazie współpracy, którą podjąłem właśnie z tą giełdą. I tak korzystam z tej giełdy już od paru lat, więc myślę, że to był dosyć naturalny ruch. Tak czy siak, to link do tego airdropa zostawiłem poniżej pod tym filmem. Skorzystaj lub nie, ja myślę, że warto, sam sprawdziłem i rzeczywiście działa ten airdrop. Oraz z tego, co mi czasami napiszecie, to również da się fajnie rozegrać rynek z tym airdropem i ugrać dodatkowe kilkadziesiąt dolarów. Zaczniemy sobie od perspektywy bardzo krótkoterminowej, a mianowicie wykres Bitcoina na wykresie czterodniowym oraz średnia krocząca wykładnicza EMA setka pokaże nam bardzo ciekawą sytuację, a mianowicie wejście w strefę, o której zaraz opowiem. Do tego zobaczymy sobie, jak ta średnia świetnie performowała na przestrzeni tego cyklu. Zatem jest to pierwszy czynnik, który trzeba brać pod uwagę. Przechodząc jednak do dania głównego, to musimy poruszyć kilka ważnych kwestii. Więc po pierwsze, to jeśli byłeś na bieżąco z tym, co tutaj wrzucałem na tym kanale, to wiesz, że rozgrywaliśmy tą formację Ascending Triangle, której opór ten był bardzo wyraźny i teraz możliwe, że opór, który wcześniej obowiązywał, właśnie na naszych oczach zamienia się we wsparcie. Widzimy, że odbicie od tego poziomu, czyli mniej więcej 91 887 dolarów, to zobaczymy, jak reakcja ceny Bitcoina była bardzo nagła po wejściu właśnie w tą strefę, wówczas, która była podażowa w trakcie trwania tej formacji. A co więcej, to ten ruch, który właśnie teraz widzisz, doprowadził do ogromnej likwidacji spóźnialskich longów o wartości nawet ponad 563 milionów dolarów. I bardzo ważną kwestią jest tutaj fakt, że likwidacje longów zdecydowanie przeważają shorty i bardzo często na tym rynku po tego typu wydarzeniach likwidacyjnych longów to często właśnie otwieranie longa, gdy innych likwiduje, miało to sens, a nawet nagrałem cały materiał poświęcony właśnie strategii rozgrywania likwidacji zarówno longów i shortów i myślę, że już na bazie tego materiału, który wrzuciłem 12 dni temu, można było rozegrać rynek na kilka sposobów. Ale to nie wszystko, ponieważ jak widzisz, na wykresie dzieje się nieco więcej. Oprócz tej zielonej strefy, którą zaznaczyłem, oraz formacji, dzieje się nieco więcej na wykresie. Mamy tutaj niebieską linię i białą i zaraz do niej przejdziemy.
Ale one obowiązują w bardziej takiej szerszej perspektywie, więc zanim przejdziemy do szerszej perspektywy, chciałbym omówić najpierw bardziej szczegółowo perspektywę krótkoterminową, ponieważ myślę, że to w aktualnej sytuacji myślę, że jest nieco bardziej adekwatne. Więc wskaźnik Supertrend, który świetnie sprawdza się przy wyznaczaniu poziomów wsparcia po dużych ruchach, pokazuje nam, że poziom 87 600 dolarów jest potencjalnym przystankiem, na którym Bitcoin mógłby się zatrzymać przed kontynuowaniem trendu wzrostowego. I prawdopodobnie już teraz możesz zauważyć tutaj pewną sytuację, ale jeśli jeszcze jej nie widzisz, to przejdziemy sobie nieco dalej do średniej kroczącej EMA 25, która jak widać zbliża się do poziomu wsparcia od strony Supertrend. No i ogólnie ta średnia krocząca 25 świetnie się sprawowała przy rozgrywaniu korekt, tak jak to było w listopadzie i nawet kilkukrotnie w październiku. Zatem jest to średnia, którą ja zdecydowanie nie chcę ignorować, tym bardziej, że mamy tutaj tak zwany confluence, czyli połączenie różnych czynników, które wskazują na to samo, a mianowicie w tym przypadku chodzi o poziom wsparcia między 87 600 dolarów a na chwilę obecną 87 328 dolarów. Tylko pamiętaj, że po tak dużych wzrostach to ta średnia, ona z każdym dniem będzie rosnąć, nawet pomimo tego, że rynek spada, ponieważ uśrednia ona 25 ostatnich świec, to będzie rosła prawdopodobnie spotykając się z poziomem wyznaczonym przez supertrend. Zatem jeśli ta zielona strefa okaże się niewystarczająco razem z formacją, którą wcześniej omówiłem, to kolejnym potencjalnym przystankiem właśnie jest strefa między supertrendem a średnio kroczącą EMA 25. A teraz, przechodząc do szerszej perspektywy, zobaczymy, że po zmierzeniu całego ruchu korekcyjnego od 73 tysięcy dolarów z początku marca tego roku do jego dołka, to wyjdzie nam ciekawa sytuacja, w której dowiemy się, że poziom golden level, czyli 161,8%, znajduje się na 88 834, co również poniekąd zazębia się z tym, co widzimy na supertrendzie oraz na EMA 25. Zatem widzimy tutaj, jak kilka bardzo ważnych elementów stanowi wsparcie, w które właśnie zaczynamy wchodzić, więc jeśli podchodzisz do tego rynku średnio lub długoterminowo, to na bazie tego, co usłyszałeś teraz, a jeszcze nie skończyłem mówić, wygląda na to, że wchodzimy w strefę optymalną do akumulacji lub otwierania longów z bardzo małą dźwignią, dosłownie 2-3x. Ja wiem, że takie podejście może wydawać się nudne, jednak trzeba brać pod uwagę miejsce w cyklu, w jakim się aktualnie znajdujemy oraz technikalia wykresu, które usłyszałeś. Do tego liczby po prostu nie kłamią. Jeśli podchodzisz do tego rynku z dłuższą perspektywą niż tam szybki zarobek, dźwignia 100x i zarobić miliardy w tydzień, no to nie do końca tak to działa. Liczby mówią same za siebie, a tym bardziej jeśli masz możliwość skorzystania z tego airdropa, o którym mówiłem wcześniej i możesz dosłownie za darmo rozegrać rynek, no to nie ma lepszego czasu niż teraz dosłownie, aby spróbować swoich sił na rynku lub jeśli masz już jakieś doświadczenie, to skorzystać z tego airdropa, wyciągnąć wnioski z tego materiału i bez ryzyka otworzyć pozycję. Idąc dalej, to mogłeś zauważyć również tą niebieską linię. I ta niebieska linia, to ona jest czynnikiem jak najbardziej długoterminowym, ponieważ to, co wcześniej sobie mówiliśmy, to była jak najbardziej perspektywa krótkoterminowa, oraz średnioterminowa, gdy mówiliśmy o zniesieniach Fibonacciego, a teraz przeniesiemy się do poziomu, który obowiązuje już od kilku lat, a mianowicie double top, który nam się tutaj stworzył w poprzednim cyklu, to łącząc jego szczyty okazuje się, że właśnie przebiliśmy opór, które te szczyty wyznaczyły i jest to prawdopodobne, że zostanie on przetestowany. I nie mówię, że to wszystko musi dziać się teraz od razu po wrzuceniu tego materiału, ale w perspektywie kolejnych dni lub nawet tygodni, to te strefy, które omówiłem, najbardziej prawdopodobne do osiągnięcia w najbliższym czasie, jeśli chodzi o pogłębienie korekty. Zdecydowanie warto jeszcze zwrócić uwagę na wskaźnik RSI i jak on zachowuje się na przestrzeni ostatnich korekt. I tutaj tworzy się na naszych oczach bardzo ciekawa kwestia, a mianowicie jeśli połączymy ostatnie dwa dołki i poprowadzimy tego typu linię, i jeszcze trochę przestrzeni jest do spadku niżej na tej metryce i to wiązałoby się z odbiciem od tej linii, a gdy ostatnim razem się na nie odbijaliśmy, miało to miejsce przy 68 tysiącach dolarów, czyli od ostatniego lokalnego dołka przed tymi największymi wzrostami oraz, jak sobie tutaj zobaczysz, wiązało się to również z idealnym odbiciem od średniej kroczącej EMA 25 i zbliżenie się do poziomu oporu wsparcia od wskaźnika Supertrend. Podobnie było, jeśli pójdziemy sobie jeszcze wcześniej, zobaczymy idealne odbicie od supertrendu, zejście poniżej EMA 25 i szybką regenerację, co wiązało się również osiągnięciem RSI na poziomie 43,5. A nawet idąc dalej, możemy tą linię poprowadzić jeszcze dalej, tylko jak widać byłaby już ona nieco mniej celna, jeśli chodzi o połączenie ostatnich dołków. Nie umniejsza to jednak sytuacji, w której ten poziom był kluczowy do odbicia Bitcoina od 52,5 tysiąca dolarów. A idąc jeszcze bardziej wstecz, to zobaczymy sobie, jak poziom, do którego właśnie prawdopodobnie się zbliżamy, był respektowany na przestrzeni ostatnich miesięcy. Zatem ostudzenie RSI i tego wykupienia, które miało tutaj miejsce, jest kluczowe, aby z perspektywy technicznej kontynuować trend wzrostowy. Do tego z perspektywy psychologicznej to FOMO związane z osiągnięciem 100 tysięcy dolarów zostało, mi się wydaje, przeprowadzone idealnie. Nawet widziałem, że ktoś pisał o początku bessy, zatem zdecydowanie ten zabieg przez market makerów można uznać za udany. Tym bardziej, że po likwidacji longów często następne na celowniku są shorty i ich likwidacje, tak więc z pewnością uważajcie na siebie. Zarządzanie ryzykiem i wielkością pozycji jest kluczowe na każdym etapie rynku i zawsze tak będzie. A to, co ja osobiście robię, oprócz realizacji zysków na moich longach na Bitcoinie przed spadkiem, to tak jak mówiłem w poprzednich materiałach, ja aktualnie skupiam się na akumulacji Ethereum do końca tego roku. I już dokonałem dwa zakupy, jeden z nich zrobiłem 2 dni temu, o czym informowałem na moim w pełni darmowym Telegramie, na którym dzielę się moimi zagraniami oraz bardziej szczegółowo się wypowiadam na temat moich pozycji oraz konkretnych zleceń, którymi również się podzieliłem, jeśli chodzi o akumulację Ethereum i konkretne poziomy, na których ja będę dalej dokupywać. Więc to, co ja dzisiaj zrobiłem, to dokupiłem kolejną partię Ethereum ze średnią ceną 3317. Poprzedni zakup zrobiłem na poziomie 3291 dolarów, czyli na chwilę obecną równo wychodzi mi aktualna cena 3300 dolarów.
I to jest torba, którą ja traktuję jak najbardziej średnioterminowo. Natomiast moje długoterminowe zakupy ETH robiłem już na przestrzeni tego roku oraz poprzedniego. I te zakupy ETH, które ja aktualnie dokonuję, to zamierzam sprzedać to, co zakupiłem na przestrzeni pierwszego kwartału 2025 roku, ponieważ na bazie cykliczności oraz danych historycznych to właśnie pierwszy kwartał jest najlepszy dla ETH, dla Bitcoina natomiast jest to czwarty, czyli widzimy, jak ETH bardzo wyraźnie laguje za Bitcoinem, tym bardziej w tym cyklu. Zatem oprócz moich longów na Bitcoinie z dźwignią 2x i 3x, to ja dokładam zarówno na spot właśnie przy mniej więcej aktualnych poziomach cenowych, ale największą ilość docelowej torby, którą chciałbym poszerzyć, to dokonam tego na niższych poziomach, którymi podzieliłem się na moim Telegramie o nazwie LCC. Jest on w 100% darmowy i dostęp do niego znajdziesz w opisie pod tym filmem, pod tym airdropem od Bybita. Natomiast jeśli chodzi o zestawienie altcoinów, którym ja się dzieliłem na tym kanale ostatnio, czyli zestawienie sprzed około 11 dni, to one już urosły od tamtego czasu i na chwilę obecną nie dokupuję. Dopiero jeśli miałby nastąpić większy spadek zarówno na altcoinach, to wtedy zastanowię się nad ich dalszą akumulacją. Tak więc dzięki, że wytrzymałeś ze mną do samego końca. To nie był najłatwiejszy materiał, ale myślę, że jak najbardziej potrzebny w aktualnym stanie rynku, w jakim się znajdujemy. I ciekaw jestem również waszej opinii na temat tego rynku. Często macie ciekawe perspektywy, na przykład tutaj Ojczyzna 8.5 zauważył, że podobna korekta miała miejsce 25 listopada 2020 roku, też w trakcie hossy, i te daty wręcz idealnie się pokrywają i na bazie analizy tego użytkownika wygląda na to, że ta korekta potrwa do dziś, może się skończyć dosłownie na przestrzeni kolejnych dni. Ciekawa obserwacja, którą ja osobiście nie dostrzegłem i przy okazji uważajcie też na różne boty, które tutaj są. Angażowanie z nimi nie prowadzi do niczego dobrego. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale.